Będzie szansa, rusza Zieliński, Zieliński, gol!
Drugiego gola. Zebrało się trochę wokół.
Wielkie rzeczy. Gol ostatni z Islandią w tym meczu. A będzie szansa, rusza Zieliński, Zieliński, gol!
Drugiego gola. Zebrało się trochę wokół.
Wielkie rzeczy. Gol ostatni z Islandią w tym meczu. A będzie szansa, rusza Zieliński, Zieliński, gol!
Drugiego gola. Zebrało się trochę wokół.
Wielkie rzeczy. Gol ostatni z Islandią w tym meczu. A będzie szansa, rusza Zieliński, Zieliński, gol!
Drugiego gola. Zebrało się trochę wokół.
Wielkie rzeczy. Gol ostatni z Islandią w tym meczu.